Ósma część.
Opowiedziałem im o wszystkim, również o tym, gdzie ukrywali się
A to jest...
Jak biorę tak, to i tak mi się pieszy.
talibowie. Po wszystkim odwieźli mnie do domu.
No dobra.
Jeśli już od tego filmiku odwala.
Moja mama była przeszczęśliwa. Myślała, że już nigdy mnie nie
Mi?
No.
zobaczy.
Jakiś...
Kiedy wspominam te wydarzenia, muszę przyznać, że pamiętalibów bałem się wtedy najbardziej. Lecz tych dziwnych stworzeń
Co?
<laughs> Nie patrzcie się
zamieszkujących
No swędzi mi nos.
tam. Jezu, tylko Jezu, tylko proszę, nie, ludzie, nie dupcie w nosie.
Przez jakiś czas próbowałam doświadczyć poprzedniego
Wiecie, ile to jest rocków? U mnie w klasie jest
No.
życia, ale przy każdej próbie zasypiałam.
Olaf i on dupie w nosie.
Pewnego dnia znów podjęłam próbę i jednak jak zwykle zasnęłam, równie szybko jak rano się obudziłam.
No, ja, mi się wy, wydaje się, jakby tu, ale ja tu trapię, o.
No.
Zazwyczaj nie śpi się dzieci lub nie pamiętam swoich snów po przebudzeniu, ale tym razem mój sen był bardzo realistyczny.
To mi swędziało wcześniej.
Szłam po schodach, a wokół nich było mnóstwo kwiatów oraz trawy.
Mm. Skończyłam malować? A nie, bo tu jeszcze.
Był on bodaj Bana.
Jezu, Zusia.
Ujrzałam mężczyznę schodzącego w dół. Był przystojny, ale pomijając jego wygląd, trochę się go bałam.
No co mi plecy trochę tam. Co to za detektyw?
Zapamiętałam, że jego ubrania były czarne i
Straszne
Detektyw?
posadowione na koniu.
historie mają dziwne tam.
Poszedł w moją stronę, więc próbowałam go ominąć, patrząc się w dół, ale wtedy powiedział do mnie: nie masz poprzedniego życia, a to
To mój piesek. Oła. Też ładny, tylko te ucho takie ma dziwne.
Jakieś dziwne, ładne.
nie jest miejsce, z którego pochodzisz. Mówiąc to, popchnął mnie.
Połóż mi, bo nie chce mi się wstawać.
Wtedy się obudziłam, ale
Ona zawsze mi wszystko odkłada.
Oczywiście! Oczywiste to jest, żeby się wszystko tam dawać.
Po tym incydencie nigdy więcej nie odważyłam się spróbować doświadczyć mojego
Jestem.
O, dam wam tu kamerę, ale nie będziecie nas widzieć, tylko nasz, nasze połowę.
poprzedniego życia.
Głowa!
Dobra, pomagaj mi, debilu.
<laughs> Ja, co ty powiedziałaś? Dobra, to... Ale ja rysuję!
A.
Ja rysuję! Gdzie mój masek? Znaczy twoje to są masaki, ale ja chcę dzisiaj zrobić smoka całkiem.
Jezu, ty babo, ale ty będziesz to wszystko składać z papieru?
Mhm. Ale jakby co na początku zrobię te, żeby y, mogła szybko schować masaki potem.
Sam w parku.
No, właśnie. Dziewiąta część będzie.
Swoich rodziców.
Nie chcę cię piątej.
Prostu to zignorowałem i siedzieć przy komputerze.
Może już przestać?
Było już koło północy.
Poczekamy, jak skończysz to chociaż kolorować, okej?
Poszedłem do balkonu i tam zacząłem spać.
No.
Wyjrzałem przez okno, a chłopiec siedział na ławce.
Okay?
<laughs> Trochę dziwne.
Widziałem tylko jego tył. Zacząłem się martwić, co musiało być nie tak.
Ale jak się patrzy tu z kamerki, to trochę inaczej wygląda. Tak jaśniej czy coś i nie to trochę nie za ładnie.
Mhm.
No nie ładnie, będzie ładnie.
Myślałem, że pójdę do niego i spytam, co on tam siedzi.
To jest jaki?
Pograj sobie w tą grę Francipa, już ci się